Łukasz, wielkie gratulacje. To bardzo ważne zwycięstwo. Jakby ocenił ten mecz z perspektywy fizyczności, waszej defensywy, bo rzeczywiście dzisiaj to była taka destrukcja, prawda? Nie grało się łatwo.
Nie, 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 nie grało się łatwo. Bardzo ciężki mecz dla nas. Na początku wypadł nam Jay, który tak naprawdę jest naszym liderem i na pewno był to mocny cios, aczkolwiek jesteśmy mocną drużyną mimo to i walczyliśmy do końca i cieszymy się ze zwycięstwa.
Coś powiedzieliście sobie w szatni właśnie, czy, czy, czy w przerwie, że musicie po raz kolejny zagrać bez niego? I od razu drugie pytanie, to chyba też budujące, bo po dwóch porażkach jednak dzisiaj na trudnym terenie odnieśliście zwycięstwo bez swojego lidera.
Tak, zgadza się. No, był bardzo ważny mecz to dla nas, bo ciężko trenowaliśmy do tego meczu i, i fajnie, że odbiliśmy się po tych dwóch porażkach i tutaj na ciężkim terenie wygrać to naprawdę fajnie, aczkolwiek wiemy, że to jest końcówka sezonu. Ważne zwycięstwo dla nas, aczkolwiek na, najlepsze granie przed nami.
Wydaje się, że znaleźliście pewną odpowiedź na początku, na końcu trzeciej kwarty i na początku czwartej mieliście sporo akcji podkoszowych. Tam Parachowski bardzo dobrze grał, tam Dziewa, wyszedł Karolak z dwoma trójkami, ty również zrobiłeś swoje. Wyglądało to bardzo dobrze w ofensywie.
Tak, no chcieliśmy wszystkich uaktywnić w ataku, bo, bo każdy nam jest potrzebny i, i fajnie, że wszyscy zareagowali w taki sposób, bo, bo jest to ważne i fajnie, że, że, że udało się wygrać.
To drugie zwycięstwo nad Stalówką, walczycie o pierwsze miejsce przed playoffami?
No, na pewno bierzemy to pod uwagę, że chcielibyśmy pie- być pierwsi, aczkolwiek będzie co będzie. No, chcemy wygrywać mecze i, i tylko to się liczy.
Dziękuję bardzo. Ja raz jeszcze gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.